Cześć wszystkim, to Ignacy z Japonii. Dzisiaj jadę z Sapporo, z miasta Sapporo, czyli ze stolicy Hokkaido, do miasta Muroran i pozwiedzamy to, co jest po drodze. To jest vlog nagrany podczas długiego weekendu w lipcu. Wjeżdżamy z Sapporo, to stolica Hokkaido, ale na obrzeżach już mamy wysokie góry. 25 km i dojeżdżamy do Jozanke. Tutaj są onseny, czyli gorące źródła i mieszkańcy Sapporo lubią tu odpoczywać. Urokliwe miejsce, ale nigdy tu nie nocowałem. Na Hokkaido mnóstwo jest tak zwanych toge, to trasa, która łączy dwie strony gór i najwyższy punkt często ma jakieś sklepy. Nakayama Toge to jedno z najbardziej uczęszczanych toge i dużo osób coś kupuje, ale w innych częściach Hokkaido coraz więcej takich sklepów zamykają, bo się nie opłaca. Już jesteśmy po południowej stronie gór i blisko jeziora, które chcieliśmy zobaczyć. Pierwsze takie porządne miejsce to będzie jezioro Toya. To jest jedno z najpopularniejszych jezior na zachodnim Hokkaido i jeszcze mamy 40, mniej więcej 40 km. I tutaj na trasie widać góry. To jest góra Shiribetsu, bardzo ładna. I tam jeszcze jest jedna bardziej popularna góra, Yote, ale na razie szczyt jest w chmurach. Zatrzymaliśmy się w miejscowości Kyogoku, taka nieainuska nazwa, niepasująca do Hokkaido. Ta miejscowość słynie ze smacznej wody i normalnie na całym Hokkaido sprzedają wodę z Kyogoku. Tutaj jest park ze źródłami wody. Bardzo spokojne i fajne miejsce.
Jezioro Toya tak wygląda. Polak przeczytałby Toya i śmiałby się, że to ja, to ja, ale po japońsku to będzie Toya, czyli z długim O. I to jest bardzo ładne jezioro kraterowe, jako jezioro dziewiąte największe w Japonii. Są wyspy w środku i tam jest miasteczko z gorącymi źródłami. A ja tutaj po raz pierwszy jestem, więc sam jestem ciekawy, jak to wszystko wygląda. Tutaj też są onseny. Takie zdroje często mają formę miasteczka jak w Polsce, chociaż Japończycy głównie się kąpią. To jako zdrój jest żywy jak na tego typu miasteczko. Tutaj robią rejs po jeziorze, ale niestety nie mieliśmy czasu. Ale ładne jezioro. Teraz jesteśmy przy Showa Shinzan, czyli Nowa Góra, która powstała w erze Showa. Jak sama nazwa wskazuje, to jest Nowa Góra i ukształtowała się dopiero w 1943 roku. A przyjechaliśmy tutaj dlatego, że tutaj obok góry jest farma niedźwiedzi. W Japonii tylko na Hokkaido mieszkają niedźwiedzie brunatne i zazwyczaj staramy się ich nie spotkać, bo są bardzo niebezpieczne. Więc jako mieszkańcy nie mamy okazji, żeby je zobaczyć, ale tutaj można bezpiecznie spotkać się z niedźwiedziami.
Please proceed to the ticket gate. Thank you.
背景が洞爺湖なんだ。面白いね。なんか犬みたいだね。あれ。もう一回やんないべか。いなくなった。 Jedziemy do jednego z najpopularniejszych miejsc na Hokkaido. To Noboribetsu. Też ma onseny i z całej Japonii ludzie przyjeżdżają. Jeszcze na Instagramie kilka osób wspomniało, że były w Japonii i zwiedzały Noboribetsu. Tutaj gorąca woda z siarką tworzy niezwykłe widoki. Oczywiście nie można się kąpać, ale oglądać można. Jigokudani, Dolina Piekła, to jest główna atrakcja w Noboribetsu. Tutaj są dziury, z których wychodzi gorąca woda i para, ponieważ jest to teren wulkaniczny. Było dużo ludzi i myślałem, że nie będzie można zaparkować samochodu, ale jakoś daliśmy radę. Południe od Sapporo to właśnie jeziora i onseny. Jest to okolica, do której dostęp jest w miarę łatwy, jeśli już jest się w Sapporo. Jeśli będziecie mieli okazję przyjechać na Hokkaido, to myślę, że moglibyście dodać te miejsca do listy. A ja przyjechałem do tej części Hokkaido, ponieważ powstało nowe Muzeum Ainów. Nagrałem ten vlog pod koniec lipca 2020 roku i jego otwarcie miało miejsce właśnie około 10 dni wcześniej. Muzeum jest w mieście Shiraoi, na wschodzie od Noboribetsu. Vlog tutaj się kończy, ale potem pojechaliśmy do Muroran, bo tam mieliśmy nocleg. Teraz na koniec zobaczcie, co znalazłem w muzeum. Przyjechaliśmy do miasta Shiraoi. Tutaj mamy Upopoi, czyli nowe Narodowe Muzeum Ainów. Ainu, a po polsku Ajnowie, to jest lud rodzimy lud Hokkaido z odmiennym językiem i z odmienną kulturą.
夜明けの大地は霧に覆われて、ぼやけた緑が限りなく広がる。どこから始まる。